Cześć.
Dzień dobry.
E, witamy Was w niedzielny poranek. Dzisiaj jest niedziela, tak?
Z,
Tak, niedzielny poranek.
z Wałcza, z Centralnego Ośrodka Sportowego.
Sportowego. Ośrodek Przygotowań Olimpijskich.
Właśnie skończyliśmy właściwie ostatni dzień naszego tutaj pobytu, naszego obozu treningowego. No i opowiem Wam, co zrobiliśmy wczoraj, dzisiaj.
Wczoraj, dzisiaj, dzisiaj przed śniadaniem, bo przed chwilką skończyliśmy śniadanie i teraz się wygrzewamy w słoneczku i mówimy do Was. E, rano przebiegliśmy piąteczkę o szóstej trzydzieści. Nie było dużo przed śniadaniem, nie było dużo ludzi nad jeziorem.
Tak, przed śniadaniem.
Tylko kilku szaleńców było takich jak my. E, a wczoraj, wczoraj było trochę bardziej intensywnie.
A potem, potem weszliśmy do wody jeszcze, potem po, po, po bieganiu weszliśmy do tej, tak, do tej lodowatej wody, tak po kolana.
Do tego jeziora.
Podobno dzięki temu potem mniej bolą nogi. Jest bardzo zimno w każdym razie.
Na razie nie zauważyliśmy efektu.
<laughs> I tak bolą.
<laughs> I tak bolą. E, wczoraj było trochę bardziej intensywnie. E, wprawdzie zaczęliśmy dzień od szóstki, tak? Od sześciu kilometrów z sześcioma podbiegami.
Potem były podbiegi, a
A potem było siedemdziesiąt sześć na rowerze. Pojechaliśmy do Piły i z powrotem e, na szosie.
tak, mapkę znajdziecie, wrzuciliśmy na Facebooka trasę, którą przejechaliśmy. Bardzo fajnie się jechało.
Fajnie, to bardzo relatywne.
Mi się jechało fajnie.
<laughs> Ja, ja wczoraj miałem kryzys, goniłem Michał, Michał wyskoczył do przodu, ja, ja goniłem bardzo, bardzo mocno i, i w końcu dojechałem, ale było ciężko.
Ja lubię.
No i na samym końcu jeszcze pływaliśmy.
Pływaliśmy. To z kolei u mnie było ciężko. <laughs>
Tak, a ja chciałem wyjść w połowie treningu, ale dzięki uporowi Michała Szula, pozdrawiam.
Ja też, mnie Michał, mnie też Michał zagonił z powrotem do wody. Dzięki temu ustanowiłem rekord życiowy kraulem na pięćdziesiąt metrów. Nie powiem ile. <laughs>
<laughs> Ja też nie. <laughs> Chociaż znam. Dobra.
Tak, no i to jest to, jest, to, jest to, co, to, co zrobiliśmy. No i dziś, dzisiaj to bieganie i, i, i jedziemy do Poznania. Nie jedziemy rowerami, tak jak reszta. Niestety, ja bym bardzo chciał pojechać, ale, ale nie zdążę po prostu.
Ze względów organizacyjno-technicznych.
Tak, tak.
No i co? Za nami cztery dni, e, cztery, prawie pięć intensywnego, naprawdę intensywnego rania.
Czujemy wszędzie.
Czujemy wszędzie, wydawało nam się to niemożliwe, okazało się, że zrobiliśmy więcej niż nam się wydawało, że jest możliwe. Ehm, tyle. Na koniec chcieliśmy tylko podziękować kilku, kilku osobom, firmom.
Organizacje, bez których to nie byłoby możliwe.
Tak jest, ten ból nie byłby możliwy, więc dziękujemy Wam.
<laughs>
E, na początek chcielibyśmy podziękować e, nawet mojemu pracodawcy przy okazji, SpeedUp Venture Capital Group, który tak się, tak uwierzył w to, co, w to, co robimy, że zafundował nam wyjazd do tego Wałcza i te piękne stroje.
Ubrał nas.
Ubrał nas. Te widzicie, te, te piękne stroje kolarskie.
Ubrał nas i wykarmił.
To nawet mamy cały komplecik, ale teraz mamy tylko koszulki na sobie.
Tak, mamy jeszcze spodnie i kombinezon gdzieś.
To, to dzięki Speed Upowi.
Tomek też będzie je miał.
Tak, także dziękujemy za to. E, oprócz tego dziękujemy Citizenowi, e, Citizenowi za to, za to, że w ogóle nas wziął tutaj, tak?
Citizenowi dziękuję bardzo. Zorganizowali, że nam pozwolili tutaj ćwiczyć ze sportowcami, że, że dbali, e, zadawali nam ćwiczenia takie specjalnie troszkę lżejsze pod, pod nasze potrzeby.
Tak.
No, zasadniczo bardzo się dobrze nami tu zajęli.
Tak, Bogumiłowi, Michałowi, Adrianowi, Ani, e, Przemkowi, e, komu jeszcze?
E, Ani,
Pewnie kogoś zapomniałem, ale wszystkim wam bardzo dziękujemy.
wszystkim. Tak.
E, tak samo jak współuczestnikom oczywiście tych cierpień. E, dziękujemy Pulsoramie za te sprzęty, gdzie się...
Pulsoramie za super, super sprzęt pomiarowy, który pozwolił nam sprawdzić, jak wolno biegniemy, jak wolno jedziemy e, i tak dalej, jak bardzo się męczymy. I ostatni to Endushop.
No i Endushop.
Endushop, który nam pożyczył rowery, na których żeśmy przejechali, ja tam nie wiem, dwieście chyba siedemdziesiąt kilometrów w sumie.
Ja ze sto pięćdziesiąt, mniej więcej.
Tak. I, i kaski, pianki.
Kaski i, i pianki, których nie, nie mogliśmy potestować gdzie indziej niż na basenie.
Ja wszedł, wszedłem do, na chwilę do basenu, bo za gorąco, a jezioro jest za zimne jeszcze <laughs> na te pianki.
Okazuje się, że jezioro ma dziewięć dziesięć stopni. Wczoraj dyskutowaliśmy teoretycznie, co by się stało z naszymi zębami i czaszkami, ale postanowiliśmy nie próbować.
Pękłyby nam oczy. No dobra, no to jest chyba tyle. Za chwilę, za chwilę pakujemy się i odjeżdżamy do Poznania. E, dzięki też wszystkim, którzy nam tam dawali lajki, trzymali kciuki. E, pewnie dzięki temu nam się udało tutaj przeżyć.
I od poniedziałku wracamy do normalnego trenowania.
Wtorek. Cześć!
Cześć!